Siemanko. Dzisiaj lecimy znów na Krokową. Kolejna stówka do księgi, ale tym razem opowiem wam trochę, jak przejechać pierwszą stówkę. A w ogóle może warto by było zacząć od tego, dlaczego w ogóle ta pierwsza stówka, pierwsze sto kilometrów jest tak pociągające. Moim zdaniem jest to jeden z takich super kamieni milowych dla kolarza, ponieważ normalnie jak myślimy o stu kilometrach, to raczej myślimy o tym, żeby wsiąść w samochód, ewentualnie jakiś pociąg, autobus, cokolwiek, a nie wsiąść na rower i pojechać tam o własnych siłach. Więc to jest po pierwsze. A poza tym sto to jest taka magiczna liczba, no <laughs> umówmy się. Równiutka, okrągła stówka, jest to wyzwanie. Nie ma co ukrywać, jest to wyzwanie. Jeżeli chodzi o planowanie, warto jest zaplanować cały event pod względem trasy, jedzenia, picia, miejsc, w których będziemy się mogli zatrzymać. Do planowania możemy też zaliczyć przygotowanie roweru. No, powinien być sprawny, czysty, łańcuch powinien być wesoły, niesmutny, czyli nasmarowany, niewyciągnięty. Ciśnienie w oponach trzeba sprawdzić. Podstawowe rzeczy. Rower po prostu musi być sprawny. Jeżeli chodzi o przygotowanie siebie, to warto jest, jeżeli nie jeździcie często, tylko raczej okazjonalnie, jednak zacząć jeździć częściej i regularnie. Nie muszą być to duże odległości, wystarczy kilka wyjść, po kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów, na przykład trzydzieści. I po kilku takich razach nabierzecie już na tyle formy, na tyle wytrzymałości, że może nie pobijecie rekordu świata na sto kilometrów, ale bez większego problemu powinniście dać radę to przejechać. Chwilowa przerwa w rozmawianiu o stówce, czas na atrakcję dnia. Jedziemy podjazd Sobińczyca, niedaleko Krokowej. Kiedyś go zjeżdżałem, nigdy go nie podjeżdżałem, zobaczymy. Póki co równiutko trzyma. Dobrze się to jedzie. Nawet nieźle wygląda. Asfalt.
No to podjechane. Nie był najdłuższy, ale ładnie trzymał. Fajnie było. Jedyny minus, jaki widzę, to to, że nie mogłem sobie spojrzeć, jakie mam nachylenie w danym punkcie, bo wyłączyłem ten licznik z moich profili i po prostu nie mam takiej informacji. A szkoda, muszę włączyć. Jest przepięknie, po prostu przepięknie. Rano wychodząc z domu nie uwierzyłbym, że jeszcze będę tak się cieszył z tego, że wyszedłem na rower. Przepięknie. Do planowania chciałbym jeszcze dodać, że bardzo ważne jest zaplanowanie sobie jedzenia. Jedzenie jest niesamowicie ważne i niesamowicie ważne jest nauczyć się jeść na rowerze, ponieważ nie każdy od razu będzie czuł się dobrze z tym, że je w czasie jazdy. Nie każdy będzie też o tym pamiętał, więc warto jest mieć w liczniku rowerowym przypomnienie o tym, na przykład co czterdzieści pięć minut zjedz coś. Ogólnie przyjmuje się, że czterdzieści do sześćdziesięciu gramów dla takiego amatora jak ja jest spoko. E, gramów węgli, oczywiście o to chodziło. E, jest spoko w podaży na godzinę, więc staram się też tak robić. A tak naprawdę warto jest co godzinę zjeść po prostu coś. Jakiś mały, nie wiem, batonik przygotowany, flapjack, e, banan, pół banana, cokolwiek. Ale żeby te co czterdzieści pięć minut mniej więcej coś zjeść. Do jedzenia też zaliczymy picie. Picie jest też bardzo ważne. Jeżeli się posługujemy bidonami pięćset pięćdziesiąt e, czy pół litra, to warto jest pamiętać o tym, że jeden bidon na godzinę powinien znikać. I nieważne, czy jest <laughs> zimno, czy jest ciepło. Najgorsze, co można zrobić, to jest zapomnieć jedzenia, zapomnieć picia i po prostu przybombić. W połowie albo już za połową jazdy, bo wtedy już jesteśmy daleko od domu.
Co do planowania, warto też wyznaczyć sobie trasę, wyznaczyć sobie cel, znaleźć punkty przejazdu, które są kluczowe dla całej setki, kilka atrakcji, żeby nie było nudno. Warto jest skorzystać z szeroko znanych aplikacji. Jedna jest zielona, jedną mają praktycznie wszyscy w telefonie z Androidem. Ewentualnie jest jeszcze czeski portal i czeska aplikacja do wyznaczania tras. Też jest spoko. Można też zawsze poobserwować trochę lokalnych kolarzy na Stravie i po prostu zainspirować się jedną z ich tras, co jest bardzo fajne, zwłaszcza na początku, jak nie mamy doświadczenia, to wtedy dobrze jest wybrać trasę czyjąś, bo jeżeli on ją przejechał, to znaczy, że jest przejezdna cała. A jeżeli chodzi o część drugą planu, o realizację, to jest kilka, dosłownie kilka kluczowych kwestii. Planując jazdę, wybierz sobie dzień, kiedy masz dużo czasu, sprawdź prognozę pogody. Polecam ładny, słoneczny dzień, może nie upalny, ale ładny, żebyś nie musiał się bardzo mocno ubierać, tak jak ja dzisiaj. Wychodząc miałem kamizelkę, nogawki, rękawki, a w Krokowej musiałem wszystko zdjąć i teraz mam wypchane kieszenie z tyłu koszulki, co nie jest najładniejsze, ani najfajniejsze. Następny temat to jest nie śpiesz się. Ta pierwsza stówka nie będzie najłatwiejsza, nie będzie najszybsza. Ona wyznaczy tylko pierwszy punkt odniesienia. Przejechać sto to już jest wyczyn. To już jest coś. To nie jest wyprawa po bułki do sklepu. To się trzeba przyszykować, naszykować, włożyć w to wysiłek. Bardzo polecam posiadanie licznika. Nie musi to być jakiś Bóg wie jak drogi licznik. Wystarczy, żeby pokazywał prędkość, dystans. To jest bardzo fajne. Pomaga utrzymać tempo, a właściwie nie nadganiać tempa. To sprowadza się do tego, że rada taka główna jest: weź to na spokojnie. Jedź wolnym, spokojnym tempem.
Takim, które nie nastręcza ci trudności, nie wykańcza cię, ponieważ będziesz w siodle cztery, pięć godzin, może sześć, więc warto mieć to na uwadze. No nic, może nie najbardziej składny jest ten odcinek na pierwsze sto. Może kiedyś się zmobilizuję i zrobię odcinek taki bardziej ustrukturyzowany niż instrukcjo, poradniko, vlog z jazdy. Ale na razie póki co się uczę tego wszystkiego. Montażu, gadania do kamery. Próbuję nabrać pewności siebie. Dla mnie to też są ważne lekcje. Więc tak, lecimy dalej. Do domu już niedaleko. No nic, moja przygoda dobiega końca. Jedyne co, to chcę podziękować za to, że dotrwaliście do tego momentu. No i chciałbym się też pochwalić, że właśnie zrobiłem pierwsze sto kilometrów ze średnią trzydzieści na godzinę. Zaraz wam pokażę, może coś będzie widać. No to co? Dzięki za dziś. Siemanara.